Troluje graczy w G T A R P.
Co jest? Co jest?
Chłopie, wje wjeżdżamy, nie?
To weź go, bo ja, ja nie mogę, na serio.
Nie, nie. Aż tak to nie, aż tak to nie.
Przecież to jest przesada, chłopie.
Nie ma przesady, jest chłopie odgrywane. Gościu, poddajesz się w tym momencie, poddajesz się.
O kurwa.
Jazda z tego warsztatu.
Panie Koniku, ja to tylko pracuję, nie? Ja nic nie robię złego.
Pal wrotę stąd, gościu, lepiej, nie? Powaliło cię?
Nie, no nie, błagam cię, k***a, już nie.
Nie, nie.
Jakiś admin do mnie napisał, skąd ty to masz, chłopaku?
Co jest? O kur...
No kurwa, ała!